Cześć, witajcie, jestem Roberto sześć, zapraszam was na SimCity. Zrobimy nowy region. Może wybierzemy coś z, z dużą ilością miast. Hmm. Okej, to może być. Nazwijmy region. Czekajcie, nie? Napiszę... Czekajcie, przybliżę wam. Extreme R... Regionale. Extreme Regionale. Tylko oczywiście tryb piaskownicy, bo zobaczycie, o co mi chodzi. Okej, zobaczmy. Żebyśmy mogli na przykład zarezerwować coś, co leży na rzeczy, na rzece. Boże, przepraszam. Tak, gramy, gramy, gramy. Strasburg Isles. No, to jest Isles. O Boże. Sorry, że nie nagrywam na jakichś ty, na jakichś programach, ale mi się coś baguje. Fraps y, co trzydzieści sekund mi ucina film. Ja muszę od nowa zaczynać. Później tej obróbka, coś dziwnego się dzieje z tą obrób-, obróbką. Lepiej, żebyście nie wiedzieli. Dobra, jest, jest, nagrywamy. Witaj w trybie piaskownicy i, zobacz, i teraz patrzcie na to. Patrzcie na to, mam milion złotych, widzicie? Milion, sorry, milion simoleonów. I to jest najlepsze, co może być w tym trybie. I oprócz tego mam odblokowane katastrofy. Popatrzcie, atak meteorytu, trzęsienie ziemi, atak, y, spotkanie z U F O, wie, jaszczur, tornado i atak zombie. Okej, to już, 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 faceci, koniec. O, wysp! Dobra, przepraszam za mój entuzjazm dziwny. Ja nie mogę uwierzyć, że to chyba najlepsze, najlepszy region wziąłem. Nie mogę uwierzyć. Sorry, że tak będzie ruszona kamerka, ale nie umiem tak stanąć na kilkadziesiąt minut. Film już trwa dwie minuty. Ale ja nie mogę się tej doczekać nawet. Wow, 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 panie. A, to jest to, dobra, to jest to, to jest... Ja, ta, ja ciągle tą drogą, ja ciągle y, tę drogę używam, żeby zbudować miasto całe.
O, nad przez kamerkę mogę sobie patrzeć, co ja od... Ups. Ojejej, przestańcie mi tutaj komentować, co ja źle robię. Czekajcie. O, most mogę zrobić. Zajebiście, no nie. To będzie... O, tu będą wszystkie te, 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 jak to się mówi. Tu będą te, no wiecie. Na wodę. O, na wodę, tak, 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 tak. Czekajcie. Ja muszę wodę znaleźć. Ups, siki wziąłem, przepraszam. O, pompownia wody. I widzicie, widzicie, widzicie? Najwięk-, naj-, największa pompownia wody tutaj powstanie. Wyspa dla pompowni wód. Spokojnie, nie zbankrutuję. Wys-, wystarczy, że ta, tyle dam. Dam tutaj mieszkańców już, widzicie? O, przy rzeczce nawet samej. Wiadomo, fala utopień, trudno. I teraz robimy szybkość geparda. A mogę wcisnąć trójkę, ale nie, bo ja nagrywałem do ręk, ręką, więc mam nadzieję, że chociaż coś dobrze pójdzie. Mam nadzieję, że się zmieści ten cały film, bo jak nie, to kicha z makiem. Ja tego nie wytrzymam, ludzie. Ja tego nie naprawdę... Y, Okej, teraz prąd. Y, prąd, moi drodzy, poprowadzimy na drugą wyspę. Y, na kolejną, sorry, chciałem powiedzieć. Tu mogę dać? Tak. Tu, bę-, tu będą siły zbrojne. <laughs> Jak to powiedziałem. Czekajcie. Może dam, która da... Ty dajesz najwięcej, ale nie, hajsu zabierasz dużo. Dam ciebie, bo ty jesteś zajebista. Dobra. A tu mogę tu dać? O, jak pie... O, ja piętrzę, jak przesunąłem, bo ja patrzę na drugi ekran, a ja mogę tutaj sobie na to popatrzeć, więc jest jak ja ruszam tą ręką. Dobra, rozpoczynajcie dobrze. Czekajcie, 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 czekajcie. Może dodam najpierw coś, żeby było zajebistego, żeby był zajebisty efekt. Tutaj dodamy wiatrak, tu kolejny wiatrak i tu kolejny, żebyśmy mieli na razie prąd z głowy dla mieszkańców. Odcinki SimCity będą trwały maksimum piętnaście minut, bo nie ma co przedłużać. Czekajcie, muszę tak oddalić trochę, bo przez to mi się coś zrobi męty w głowie. Yy, mi się wydaje, że po, po... Nie, na razie to ja będę przy, z przykrością powiem, ale będę nagrywał na razie z SimCity, bo to jedyna gra, którą można grać nawet jedną ręką, patrząc na ekran telefonu, więc... Dobra, co, jakie, jaką mam, jakie mam zadanie? What the fuck?
Teraz spojrzę na ekran nagrywania. No tutaj chyba się lepiej gra. Przy powiększę. Czekajcie, tutaj tam sobie zobaczę, jak moi mieszkańcy zajebiści. Więc tak, teraz zrobię taką. Teraz zrobię. Jestem, jestem kanibalem, wiem, przepraszam. Teraz zabijam ludzi, przepraszam. Wiem, że jestem kanibalem, wiem, że mnie już nie lubicie, nie kochacie. Ale niestety takie życie. Yy, Okej, bezrobocie, ale nie, tu to ja tu robię fabryki, mój drogi panie. Sklepy będą po drugiej stronie. Ja tu muszę zrobić... O, musi tu być największa powierzchnia fabryk, żeby był gites majonez. Ups, znowu za wysoko. Czekaj, czekaj, tutaj wam przybliżę. I tutaj dam tu, tutaj dam tu. Teraz tak. Teraz tak. I tutaj dajemy teraz y, drogę, drogę. Tu już mówię, mówię wyraźnie. <laughs> Jak to Rysy mówi, ja pierdzielę. Żeby zrobić takie, le żeby zrobić, żeby było więcej miejsc, to może nie wiem, bo jak mnie oglądają nawet matematyce, no to pomyślałem, a ty, y, y, Roberto, y, to jest to samo. Tylko że miejsce zabierasz. Może, może tak. Tutaj się będą rozpoczynały sklepy zajebiste oczywiście. Okej. Jedziemy malina. Tu dam, tu dam, tu. Tu jest jak mi się źle. O Boże, jak mnie zaczyna boleć. Dobrze, okej, zobaczmy. Efekt, czy o nie, ścieki, ścieki się budzą. <laughs> Jezu, jak to mów, jak to powiedziałam teraz śmiesznie. A okej, ale ścieki ściekami, ale ścieki nie mogą być oczywiście. Szamba? Nie. Ja będę taki bardziej eko, eko. O, jak miło, jak mi miło, to miejsce zostało. Jasna cholera. Przepraszam znowu, nie wiem, co mi we mnie wstąpiło. Teraz, ym, żeby lepiej poznać dla was miasto, zrobimy sobie coś. Y, tak, y, przed odcinkami też będę coś tam robił, ale od-, obiecuję, y, pokażę wam. Zobaczmy tak, jak to jest. Czekajcie, przybliżę tutaj kamerę. Czekajcie, bo ja nie ogarniam teraz, dobra? Może zrobię klawi-, klawiaturą.
O Boże, jak to fajnie wygląda. Dobra, nie patrzcie na komentarze. Won strzałeczko, won. Won. Aha, dobra, strzałeczko odgrywa główną rolę w tej grze, więc sorry. A nie uda mi się. Dobrze, dobrze. Okej, dobra, ale na razie y, nie będę spełniał waszych zachcianek. O, tutaj jest zajebisty mościk, to jest Warta, wiadomo, to jest rzeka Warta, bo z Poznania jesteśmy wszyscy. O, nazwę to Poznań. O, Poznań na Wyspach Karaibskich, super. Fabryki, które zawsze cieszą r-, y, ludzi. Głównie, że mogą zosta-, dostać choroby morskie. Y, y, choroby, nie morskie. Choroby. O, to takie fajne wgłębienie. Laski się pozb-, lasku się pozbędziemy. Tutaj już są sklepy. Normalnie, y, C H zrobię. Jak ktoś nie wie, to, to C H to skrót od słowa centrum handlowe. Tylko dla tych, którzy nie wiedzieli. Dobra, dziesięć minut nagrywania. Czekajcie, to już widzieliście ten most. Y, co by powiedzieć? No, to byłoby na tyle z mojej strony. Przepraszam, że taki krótki, ale no taki bardziej informacyjny. Mm, Spróbuję jeszcze dzisiaj nagrać drugi teraz, y, po tym, jak wyślę odcinek. Nara.